Witaj w świecie wymarzonych domów. Mamieszkanie.pl to miejsce, gdzie znajdziesz idealne lokum dopasowane do Twoich potrzeb. A więc znajdź swój wymarzony dom z mamieszkanie.pl.
Poznajcie bohaterów tej opowieści. Pan Miętosz, właściciel biura nieruchomości, mądry i sympatyczny miś, który zna każdy zakątek okolicy i zawsze wie, gdzie znaleźć idealne miejsce do zamieszkania. Krysia, niezastąpiona asystentka pana Miętosza, życzliwa sowa, która uwielbia porządek i zawsze wie, jakie dokumenty będą potrzebne, zanim jeszcze ktoś o nie zapyta. Zosia. Ciekawska lisiczka, która poszukuje wymarzonego domu w leśnej okolicy. Czy pan Miętosz i Krysia pomogą jej znaleźć wymarzone cztery kąty? Przed nimi ważna misja, czas znaleźć dla Zosi idealne miejsce do życia. W przytulnym biurze pana Miętosza, urządzonym w drewnianej chatce na skraju lasu, panowała ciepła i spokojna atmosfera. Podczas gdy pan Miętosz uważnie przeglądał oferty nieruchomości, do biura weszła Zosia. Przyszła tam z ufnością, gdyż słyszała, że pan Miętosz pomaga zwierzętom znaleźć idealne domy. Z nadzieją w głosie powiedziała, że szuka przytulnego domu, blisko lasu, z miejscem na kuchnię i małą spiżarnię. Oczywiście, Zosiu, odpowiedział Miętosz i dodał, że każde zwierzę zasługuje na dom, w którym będzie się czuło bezpieczne i szczęśliwe. Szukanie przytulnego domu blisko lasu to brzmi jak ciekawe wyzwanie. Zosiu, pomożemy ci go znaleźć. Pan Miętosz, Krysia i Zosia wyruszają na poszukiwania idealnego domu dla Zosi. Sprawdźmy najpierw dom na polanie. Ma duże okna i piękny widok na las, oznajmił Miętosz. Zosia ogląda dom, ale widzi, że brakuje spiżarni. Piękny, ale nie zmieszczę tu zapasów na zimę, stwierdziła Zosia. W porządku, mam jeszcze kilka propozycji. Krysia przymrużyła jedno oko i powiedziała żartobliwie, może następnym razem znajdziemy dom z ukrytą spiżarnią? Tylko bez ukrytych lokatorów. Ostatni dom z przestronną kuchnią i spiżarnią jest ukryty w zacisznej części lasu. To jest to. Idealny dom. Panie Miętoszu, jak pan to robi, że zawsze znajduje pan takie wspaniałe miejsca? Spytała Zosia. To tajemnica dobrego biura nieruchomości, rozmawiać, słuchać i rozumieć potrzeby swoich klientów. I zawsze mieć trochę magii w zanadrzu, Krysia mruga do Zosi, robiąc gest, jakby sypała gwiezdny pył. Wreszcie nadszedł ten wyjątkowy moment. W biurze pana Miętosza Zosia czyta, a potem podpisuje umowę.
Gratulacje, Zosiu. Twój nowy dom już na ciebie czeka. Mam nadzieję, że znajdziesz tam idealne miejsce na swój ogon. Śmieje się Zosia. Pan Miętosz rozmawia z Krysią po zamknięciu biura. Krysiu, wiesz, co jest najważniejsze w naszej pracy? Zapytał Miętosz. Pomaganie zwierzętom w spełnianiu ich marzeń o domu. I robienie tego z humorem. Bo kto by chciał nudne poszukiwania? Dokładnie tak. Bo dom to miejsce, gdzie każdy powinien czuć się szczęśliwy. A uśmiech w pracy to podstawa. Dom to więcej niż miejsce. To poczucie bezpieczeństwa, radości i odrobina magii. Dowiedz się, jak możemy Ci pomóc w drodze do wymarzonego domu. Zapraszamy! Mamieszkanie.pl.